Szczęść Boże, pozdrawiam drogich, wiernych słuchaczy Bożego Słowa. Dziś trzydziesta pierwsza niedziela zwykła, ostatnia niedziela miesiąca października, miesiąca różańcowego. Przed nami wielkie uroczystości, uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny. Miesiąc listopad, miesiąc pamięci o zmarłych, refleksji nad naszym życiem, nad przemijaniem. Ale kochani, dzisiaj Chrystus chce do nas przemówić w swojej świętej Ewangelii, chce mówić z kart Ewangelii. Dziś mowa o pokorze i o obłudzie. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii. Z Ewangelii świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie, wydłużają frędzle płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. Otóż wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Piękna Ewangelia, piękne słowa, ale też i trudne. Szczególnie te ostatnie zdania. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Wielkim tego świata nie jest łatwo być sługami. Sługa służy, usługuje, jest do dyspozycji. Ma coś zrobić za kogoś, dla kogoś. Nie jest łatwe być sługą. Nie lubimy czasami, gdy ktoś nam rozkazuje, pokazuje palcem, co mamy zrobić. My chcemy sami decydować. To my wolimy innym pokazywać, co ma robić. Tu, tu, tu i tu.
Kochani, Pan Jezus daje nam dzisiaj przykład tych wielkich z czasów, kiedy On sam żył. Faryzeusze, uczeni w piśmie. Mówi, to są obłudnicy, bo oni chcą się pokazać. Wystają na rynku, modlą się publicznie, żeby wszyscy ich widzieli. Oni nakładają na ludzi różne ciężary, różne obowiązki, ale sami palcem ruszyć ich nie, nie chcą. Pan Jezus potępia takie zachowanie. Mówi, że jeżeli ty chcesz być wielkim, to musisz stać się tym najmniejszym. Musisz umieć służyć. Nie jest łatwo. Służba nie jest łatwa. Posłuszeństwo nie jest łatwe. Pokora nie jest łatwa. I dzisiaj też Chrystus zachęca nas do pokory. Chyba największym wzorem pokory jest Najświętsza Maria Panna, która z pokorą przyjęła słowo Archanioła, że zostanie matką Syna Bożego. Wzór pokory. Ale też święci, błogosławieni naszych czasów. Choćby błogosławiona Matka Teresa z Kalkuty, nieraz wspominana przeze mnie. Prosta kobieta, staruszka, zgarbiona, jak ją pamiętamy, posługująca innym. A przecież mogła być kimś. To ona też otrzymała Nagrodę Nobla. Cały świat o niej usłyszał, ale nie popadła w pychę. To była dla niej lekcja pokory. Jeszcze bardziej się uniżyła, jeszcze bardziej posługiwała tym chorym, umierającym na ulicach Kalkuty, trędowatym, opuszczonym, samotnym dzieciom. Bo ona w nich widziała Chrystusa. I ona pragnęła być kimś, kimś w niebie. Chciała być przy boku Jezusa i dlatego posługiwała innym. Uniżała się, aby kiedyś Chrystus ją wywyższył. Na pewno każdy z nas chciałby być w niebie razem z Chrystusem. I każdy, chcia, każdy z nas chciałby usłyszeć słowa: sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości swego Pana. Te słowa usłyszała Matka Teresa. Te słowa usłyszał ojciec Franciszek, biedaczyna z Asyżu. Bogacz, jego ojciec, kupiec, majętności, pieniądze, szaty drogie. A Franciszek wybrał ubóstwo i pokorę. Zrzucił drogie szaty, przywdział zwykły, prosty habit i służył innym. Umiłował przyrodę.
Chwalił brata słońce, siostrę ziemię. Z radością przyjmował siostrę śmierć. Pokora, radość życia. A dziś cieszy się radością nieba. Można, można uczyć się pokory od tych wielkich, mimo że tu na ziemi byli małymi. Można, ale czy siostro i bracie chcesz? Czy chcesz się uczyć tej pokory? Czy chcesz być pokornym? Czy chcesz służyć? Przypomnijmy sobie wydarzenie z ostatniej wieczerzy, kiedy Chrystus zdjął szaty, owinął się prześcieradłem i umywał uczniom nogi. Jaka nauka pokory. Bóg zniżył się do człowieka, aby mu umyć nogi. Tu jest pokora, ale tego Chrystus chciał też nas wtedy uczyć w wieczerniku. Nie bądźmy jak faryzeusze, jak obłudnicy z dzisiejszej Ewangelii. Nie róbmy niektórych rzeczy na pokaz. Idę do kościoła nie z potrzeby serca, ale żeby sąsiedzi widzieli i potem nie gadali, że nie poszli w niedzielę. Wysyłam moje dziecko, syna, córkę do sakramentu bierzmowania, ale porozmawiaj z nim, czy chce, a nie idź na siłę, bo co ludzie powiedzą, będą gadać o nas. Dla ludzi robisz? Dla ludzi się modlisz? Dla ludzi idziesz do kościoła? Nie, dla Pana Boga. Dlatego nie bądź obłudnikiem. Nie rób coś na pokaz, żeby ci klaskali, żeby cię chwalili, żeby się tobie kłaniali, nazywali cię mistrzem, rabbi, nauczycielem. Nie. Jeden jest nasz nauczyciel, jeden jest nasz mistrz. On na nas czeka. Ale też ten mistrz, ten nauczyciel uczy pokory. Umiej wyciągnąć rękę do Chrystusa i powiedzieć: Panie, naucz mnie być pokornym, bo chcę z Tobą zasiadać w Królestwie Niebieskim. Każdemu z nas nieraz brakuje pokory. Oj, każdemu z nas. Siostry i bracia, czego dzisiaj życzyć wam mogę? Wam i sobie tej pokory, abyśmy byli pokorni, abyśmy umieli służyć innym i abyśmy kiedyś byli wielcy w Królestwie Niebieskim. Amen. Szczęść wam Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.